Witam Was serdecznie, ja jestem Chleb i Wino, umawiałam się z koleżanką, właśnie przynieśli mi kawę tutaj z mlekiem. Z mlekiem, dobra, dziękuję bardzo. To już można zabrać, tak, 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 bo myśmy już zjadły, koleżanka poszła i ja już chciałabym kawę i coś słodkiego sobie zamówiłam. Jestem w Chleb i Wino, pięknej restauracji od, jak to ona jest ta ulica Stegniewna, czy jakoś tak, jakaś taka dziwna nazwa. Ja nie byłam tutaj w tym Chleb i Wino, bo byłam już nawet tam po tej greckiej, byłam tam nad Motławą, a tutaj jestem pierwszy raz. Ale bardzo ładna, w ogóle piękna. W ogóle przestało padać na szczęście, bo tak wiało i tak padało straszliwie, że nie można było wyjść. Teraz dopiero się trochę uspokoiło. A ja no teraz akurat, no teraz mogę wyjść, dlatego że się uspokoił trochę ten wiatr, ten śnieg, bo były po prostu zaspy i przede wszystkim była zawieja straszna. No i jeszcze oczywiście w świątecznym nastroju, ja nigdzie nie byłam na święta, więc sobie tutaj siedzę po prostu pięknie. Bardzo piękna restauracja. Podświetlona w ogóle, to jest jedna z ładniejszych restauracji, tutaj tak zrobiona właśnie na złoto, na tak, nie wiem, no jak w Dubaju po prostu, przepiękna. No, a ja już mam tutaj swoją kawę i czekam tylko na ciastko i nie wiem, czy Monia przyjdzie, czy nie przyjdzie do mnie, bo mówiła mi, że tutaj jestem i stąd mogę iść dopiero na spacer, bo uspokoiło się trochę i trochę cieplej jest. To jest bardzo, bardzo ważne. Było bardzo, bardzo zimno. A ja właściwie na święta nie byłam. Albo sprzątanie, albo pranie, albo zakupy, albo po prostu, no, taka sytuacja. A teraz mogę sobie w nowym roku chwilę posiedzieć. Mam troszkę wolnego czasu. Chleb i wino, tak. Na Stegniewnej, Stegniewna, czy jak to się nazywa? Nie, sama jestem. Sama jestem. Koleżanką wcześniej się spotkałam, a teraz jestem sama. Festiwal Muzyki Filmowej. Tak, koleżanka już poszła. Zjadłyśmy tylko rosół i rybę i ona już poszła. Zobaczcie, co mi tu przynieśli. Zaraz muszę pokazać tu.
Bardzo proszę.
Zobaczcie, co mi tu przynieśli.
Pyszności życzę.
Matko, dziękuję bardzo. No, takie coś po prostu, jak ja to zjem, to ja nie wiem. Monia przyjeżdżaj, bo ja tego nie zjem, nie ma takiej opcji, ale to jest po prostu przepiękne. Jeszcze takiej bezy nie jadłam po prostu, to jest z malinkami, z bitą śmietaną, z, nie wiem co to jest, to jest chyba ten karmel. O mama mia, jak ja to zjem, to ja chyba nie wiem. No w każdym bądź razie mamy już po nowym roku, jest pięknie, jest piękna pogoda, w ogóle zimowa aura i jest fajnie. No, także pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście w grubym futrze marynarka, tą marynarkę, co miałam wczoraj, taką tą. O, pan mi dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Marynarka taka, ona jest taka jak płaszcz po prostu. I to moje futro, te popielate, mogę dzisiaj chodzić nawet na spacer, bo jest bardzo ładna pogoda. Po ile życzenia? 300 zł. 300 zł kosztuje nagranie, wysłanie do Was, zamieszczenie gdzie chcecie i oznaczenie. I to są takie bardzo ładne życzenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Izabela, rzetelnym okiem Izabeli, Izabela Smart, Line modowy rękę. Zobaczcie, jakie widoki. Po prostu przepięknie. I kokardy, i Mikołaje. I w ogóle piękny lokal, fajna młodzież, bardzo fajnie. Pozdrawiam. Dzisiaj jest 11 stycznia 2020. I jeszcze jedna sprawa bardzo ważna, co chciałam powiedzieć, w ogóle to miałam to powiedzieć właśnie na live'ie tamtym, co zrobiłam przed chwilą. Jestem wzruszona tą akcją, którą robi Doda z tymi pieskami. Po prostu zabieraj, nie wiem, zanieście tym zwierzętom, jak macie czas, jak macie pieniądze, cokolwiek, karmę. Ja pamiętam, że robiłam też takie akcje, tylko ja akurat robiłam je chyba też jakoś zimno się robiło, ale w listopadzie jeszcze było ciepło, kupowałam karmę, jakieś te smaczki dla zwierząt, karmę taką uczuleniową, w takich workach, pamiętam, z Piotrem woziłam w Warszawie, ale tutaj do wszystkich schronisk po prostu pomóżcie tym zwierzętom. Jest zima, jest zimno. Wczoraj jak zobaczyłam Matkę taką, no nie wiem, gdzieś na TikToku, która rodziła dzieci na klepisku, na zwykłym klepisku, nawet nie na słomie, nie na żadnej macie, nie na żadnym kocu. I trzy z tych zwierząt przeżyły, reszta po prostu zdechła. No od razu umarły te pieski. Po prostu to jest wzruszające. Bardzo was proszę, pomóżcie. Wszyscy, którzy możecie. Macie domy, ogrody, co chwilę, cokolwiek, altanki. Weźcie te zwierzęta nawet do siebie, na te mrozy, na tę część dnia, na tą część pory roku, chociaż jeżeli nie do siebie. Ja myślę, że je pokochacie w międzyczasie. Ja bym sama wzięła, gdybym nie miała takiego małego mieszkania i gdyby to nie było mieszkanie służbowe ze służby zdrowia. Ja nie mogę po prostu. Ja już kilka razy o to walczyłam, ale się nie dało. Także bardzo was proszę, pomóżcie tym zwierzętom. W każdym mieście jest jakieś schronisko, jest jakiś taki przytułek dla zwierząt. Pomóżcie tym zwierzętom, dajcie im ubranka, koce, nie wiem, budy, ocieplcie, nie wiem, co kto potrafi, to żeby te zwierzęta uszanować, bo naprawdę aż serce mnie zabolało, jak wczoraj widziałam, że ta suczka po prostu urodziła te małe i trzy z nich zdechły od razu na tym zimnie. Na klepisku, nawet nie na słomie, nie na ścianie, nie na tym, nie na kocyku, nie na żadnej, nie wiem, po prostu tak rodziła. Tak ktoś zostawił psa, taką sunię, która urodziła sześć pięknych szczeniaków i trzy z nich tylko przeżyły. Na szczęście przyszły służby i wzięły te, ale oni też nie mają miejsca, żeby te psy brać. Nie mają gdzie tych psów po prostu zabierać do siebie. Trzeba pomóc. Pozdrawiam was serdecznie. Izabela.